Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich. Witam wszystkich w kolejnym odcinku numer cztery. Bo jeszcze będę się cofał w czasie, aby wam pokazać, jak dalsze prace na moim ogródku przebiegały. W tych samych ciuchach, jak wczoraj i przedwczoraj, no bo ponieważ, proszę bardzo, przychodzę tutaj z pieskiem sobie na ogródek. Właśnie znajduję się na, na tym tarasiku, który ostatnio robiłem na filmie. Tak w dużym, w dużym streszczeniu pokazałem zdjęcia jakieś tam. Zachęcam do komentarza, do łapki i do subka. I miłego oglądania. No dobra. Trochę poprawiłem chodnik tutaj. Tu już naciągam to, to płótno takie, to wiecie, to na chwasty. No i później będę sypał na to, to, no to, to się nie nazywa kora. To nie jest kora, no ale to rozdrobnione drzewo z tej maszyny. Tam mam jeszcze trzy worki, a tu drzew jeszcze jest trochę do przemielenia, ale to mniejsza z tym. Najpierw te płótno, później to. Efekt końcowy za chwilę. Z przodu nowy krawężnik, a ten stary poszedł na tył i na razie tak zostawiam. Nie kupuję na wszystko nowego. Raz, że kasa, później mogę to zmienić. Zawsze, nie? A tu z przodu chciałem już tak, no, trochę bardziej na prosto zrobić, bo tu było bardzo krzywo z tymi, jeden większy, drugi mniejszy, tam widać z tyłu, ale to bez różnicy. Może tak być. To w końcu ogródek tylko, nie? A nie jakiś tam ogród przed domkiem jednorodzinnym. No fakt, że musi to dobrze wyglądać, ale dla mnie to wystarczy taki standard. To większe, tamto mniejsze. Ale oddzielone od trawy to jest najważniejsze. Potrzebuję jeszcze tutaj kawałek to przemielić, żeby uzupełnić. No i, no i chcę powiększyć działkę, no bo kurczę, ogródek. Chcę powiększyć, bo przez ten burz cały i te drzewa to jest no trochę mniejsza jak, jak się wydaje. To znaczy wydaje się mniejsza, jak metry pokazują na papierku. Także wycinam to na razie tak.
Po co mi te liście? Później tylko mam roboty dużo, nie? Na jesień. Także to tak, no do pasa wytnę, do pasa. Nie chcę mieć stąd odrostów jeszcze w górę, żebym to cały czas wycinał. Tylko chcę to tam uciąć, a później będę tylko e, do żywopłotu tymi, tymi elektrycznymi obcinał. To jest, nie wiem co to jest, jakiś kurwa klon czy coś tam, nie wiem, nie znam się na tym. Tamto też do wycięcia za trampoliną. To się nad tym zastanawiam, jak ją fajnie przyciąć i skrócić, ale to będzie osobny film. No i to jest jakaś dzika śliwka, która wygląda jak czereśnie. To też do wywalenia. I za trampoliną tam też. No tu jeszcze wystawiłem to tutaj na eBaya. Ma w piątek się odezwać gościu. Czy to weźmie, czy nie. Chciał, żeby mu zarezerwować. No nie będę taki, zarezerwowałem. Sześć krzeseł rozkładanych do tego. Te poduszki takie z, na, no, na plecy i, i na, na dół, tam na siedzisko. Zobaczymy, co będzie. To jak kiedyś przyciąłem. Bo to już szło tak w stronę, kurczę, altanki. Tak na razie przyciąłem. Na razie to. Jutro będę to wkładał do maszyny i uzupełnię tu sobie tą grządkę dekoracyjną. Jak widać, hortensja po przeprowadzce za bardzo nie ucierpiała. Widać już pąki małe, takie malutkie. Jakieś tam kwiatostany, zarodniki, czy jak to się tam nazywa. <laughs> No tu takie duże. To też z tamtej działki, którą przenosiłem tutaj. To największe. Bukszpan, największy. Tu mniejszy mój. Ten to sam zrobiłem taką kulkę już prawie. Tam były tylko trzy gałązki, tak samo jak i tamte. To jeszcze formuję. To jest do przycięcia. To do przycięcia. Tamto formuję. Tamto były dwa patyki, dosłownie trzy. Kiedyś. To też sam wyhodowałem od takiego mniejszego. To ucierpało, ucierpiało po przeprowadzce. Tak samo juka. Też ucierpiała. Także mają jeszcze parę dni Jak nie wyzdrowieją, no to niestety czekają ich katakumby. A tu przywiozę coś innego. No ta juka, no lepiej wyszła mi z ziemi po prostu, no. Tutaj to poczułem, że uwaliłem korzeń, nie? Źle pociągłem i tyle. Tu udało się, no tam trochę na dole to wiadomo, ale zielone. Także coś z tego będzie. To, co przyciąłem, jak żeście patrzyli tam wcześniejsze filmy, to widać, jakie to było duże. Teraz kwitnie. Radykalnie przycięte. A jeszcze bardziej radykalne, bo tu były takie cztery, ale dwa wywiozłem, a dwa zostały przycięte. To jest to i to z tyłu, tutaj. Z tym, że to, no to już jest sam patyk, nie? Ale już wyrastają nowe i widać, kurczę, że ma chęci. Ja już to kiedyś robiłem. Odmładzałem takie coś na starej działce. Także widać tutaj, o, takie te. Ja wiem, mam brudne paznokcie, bo praca, praca, praca. Ale tutaj to widać następny cycek tu. Tych cycków parę jest. Nawet tutaj tam na dole, tak o, tutaj. Że o, tu jest. Co to było? Także parę ich jest i, i nie potrwa to długo, jak wypuści nowe listki, zrobi się zielone. No i nie będzie wyglądał jak szkielet dinozaura, tylko jak żywy dinozaur. Okej. Ja idę jeszcze wojować z tym drzewem. Taka właśnie relacja. Burza przeszła, mokro, leci, leci na plecy, lecą na plecy krople. Ja tutaj mogę hałasować tylko do godziny dwudziestej. Jak się nie mylę, od siódmej rano do pierwszej. Później jest przerwa obiadowa, jakby cisza taka od pierwszej do trzeciej. I od trzeciej do ósmej wieczorem. No tam mógłbym tam popracować maszyną, bo i tak tu nikogo nie ma na razie. Znaczy już, nie na razie. Już nikogo nie ma. No, jak mówię, była burza, zmyli się do domu. No tam ktoś został trochę dalej, a tam by nie słyszał maszyny. No ale pomimo to, pomimo wszystkiego poczekam do jutra. Jutro opiłuję ich. Nie, to trzeba tak opiłować ich.
Piłą łańcuchową elektryczną moją. No i to rozdrobnić, uzupełnić grządkę, resztę zapakuję do wora. Liście trochę poddzielam i tyle. Siema Sztadek. Znowu michę rozjebałeś. Dobra. Tak to wygląda. Tak krótko, żeby odrosty poszły tu i na wysokość żywopłotu będę je kurde tylko obcinał zawsze, nie? To znaczy nie na wysokość zawsze, ale no tak mniej więcej. Tu jeszcze takie do wycięcia. Szkoda, że nie zabrałem się za to jeszcze zanim liście urosły. Było o wiele lepiej, jak to, jak to pierwsze drzewo orzecha ścinałem, to było pięknie. Tu mam takie krzaki jeszcze. Tam za trampoliną te drzewo. Też do wycięcia. To tutaj też do wycięcia. Ja tu na równo, kurczę, ja tu zrobię pustynię z tej działki. Z tym coś zrobię. No całkiem jej nie wytnę chyba. Może zrobię jakiegoś grzyba dużego. Ławki do remontu. A to jakieś tam od dzieci. No dobra. No i tu jeszcze takie o. Całoroczne, zielone. Też chcę to trochę ob góry opiłować. <clears throat> No póki co. Póki co, no to trzeba to zniszczyć.
Tu kolejne worki. Został mi jeszcze jeden korzeń do wykopania, a później dalej. Zaraz wam pokażę. Tak to teraz wygląda tutaj. Tu wycięte. Te krzaki będą kompletnie z korzeniami wycięte. To zostanie na razie tak. To też na razie tak zostanie. Tu wycinam resztę, to znaczy to już muszę wykopać. No tamte ławki muszę rozebrać i później odrestaurować, ale to nowe drzewo potrzebuję. To znaczy drewno, nie drzewo. To jeszcze do wycięcia, a z tej tu i zrobię grzyba takiego. A to złotokap, złotokap, nie, złotokap. Już przekwita. Dekoracyjne drzewko trujące. Tu ta śliwka do przesadzenia, tak jak mówiłem, pójdzie tam. No tamten cały zagajnik do zrobienia. Tam jeszcze ta górka do usunięcia, pójdzie na kompost. I co? I ten krzak i tam też do wywalenia. Takie kurcze na parkingu rosną, albo w parku, albo w lesie. A z czasem i tamto pójdzie do wykoszenia. A to jeszcze, o. Nie wiem, czy ktoś poznaje. Flaga. Górny Śląsk. A to następny kandydat do golenia. Działka zrobi się ogród, ogródek. Zrobi się trochę większy. Już się zrobił. Sąsiad walczy z trawą po kolana. Czas wyrównać i posiać trawę. Tadek czeka. Przeniosę go tam. Już szykuję miejsce. Tu wyrównam, posieję trawę. Potem przejdę dalej tu. Tą resztę wyrwę. Potem tu. A na razie tam. Tu mi, tu mi córka pomaga. <laughs> No i co? Tu był kret ostatnio. Jest coś nowego? O kurwa. Patrzcie, jak drukuje skurwysyn. A teraz tak. Raz. Dwa. Trzy. Małe. Cztery. Pięć. Sześć. Dwa dni. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedna, dwa na trzy na cztery na piętnaście. Tam z tyłu szesnaście. Tu takie małe, nie liczę. Siedem na osiem na. Co wy na to? Jak skurwiela zajebać? siedemnaście kretowisk dwa dni. Idzie dostać furiozy. I to było tutaj. Jak się rozejrzymy. osiemnaste. Ten piach, co tu leży, no to też był kret. osiemnaste. Tu widać, trochę mu przeszkodziła tam akrowłóknina. No i słuchajcie, osiemnaście kretowisk. Już mam dość, kurwa, tej natury. <laughs> Nie no, żartuję. Jest jak jest. Trzeba to jakoś opanować. Nie Tadek? Tadek czeka, kurwa, na obiad. Dostaniesz, brak. No i znowu to samo miejsce. Koniec filmiku.
Dziękuję za wizytę tutaj. Dzięki wszystkim, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Do następnego, do następnego, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Narka, papa.